Po prostu podziwiam za konsekwencje, jeżeli chodzi o jazdę z niedopompowanym ogumieniem i uwierzcie mi, że 1,5 atmosfery może sprawić cuda, jeżeli chodzi o polepszenie tak naprawdę dynamiki naszej jazdy i musicie sobie zdawać sprawę, o czym często ludzie nie wiedzą, że i nie złapiecie snake'a, tak, bardzo istotne, ale naprawdę uwierzcie mi, że dobre, prawidłowe, bliskie maksymalnemu ciśnienie w waszych oponach jest w stanie sprawić, że wasz trening czy wasza jazda będzie przyjemniejsza, bardziej po prostu wydajna.
Maksymalnemu. Może.
Rower górski będziemy pompować do wartości powiedzmy 3, 3,5, 4 atmosfer, a wszystko zależy od waszego ogumienia i wartości, jakie są podane na profilu takiego ogumienia.
Jezus Maria.
Tam będziemy mieli wszystkie informacje i nie powinniśmy z nimi dyskutować.
Smart. Pod moim filmem, pierwszym filmem tak naprawdę, pojawiło się bardzo dużo komentarzy z wątpliwościami o tym, co do tego, jak to z tym toczeniem jest, jak to jest z ciśnieniem. I dlatego postanowiłem nagrać taki film objaśniający takie elementarne rzeczy, jeżeli chodzi o opór toczenia koła. W takim idealnym świecie nasze koło jest idealnie okrągłe i powierzchnia, po którym się porusza nasze koło, jest idealnie gładka. W takim świecie nie ma oporu toczenia. Po prostu nasze koło może się kręcić bez końca, jeżeli pominiemy opór aerodynamiczny tego koła, ono może jechać bez końca i się nie zatrzymywać, jeżeli zakładamy, że jest to oczywiście płaska powierzchnia. Natomiast w świecie rzeczywistym zarówno powierzchnia, po której się poruszamy, nie jest idealna, jak i koło się odkształca. Odkształca się i to widać tutaj. Mamy tutaj kawałek płaskiego odcinka i dobrze, że go mamy, bo opona nam go zapewnia, ale o tym później. Dzięki temu płaskiemu odcinkowi mamy trzymanie się, mamy zapewnione trzymanie się powierzchni. Możemy zakręcać i tak dalej, ale też stanowi on dla nas pewien problem, ponieważ generuje nam on opór. Tutaj tworzy się takie małe ramię siły, jest siła, która równoważy naszą siłę ciężkości i tworzy się taki mały moment obrotowy, który przeciwdziała momentowi obrotowemu, czy też pędowi koła, który kręci się w tą stronę.
Więc można powiedzieć, skoro tak jest, to im większe ciśnienie w kole, im bardziej okrągłe koło, tym będę dalej jechał. No i właśnie tutaj pojawia się problem, no bo nie. Dlatego nie, ponieważ tutaj mamy narysowaną idealną linię, a w rzeczywistości nawet nasz asfalt, świeżo położony, pachnący, gładziutki asfalt nie jest idealny. Są na nim pewne nierówności. I to bardzo dobrze, że mamy oponę, która pozwala nam te nierówności zrównoważyć, bo gdybyśmy mieli idealnie sztywne i okrągłe koło, zauważcie, że środek ciężkości koła, który jest tutaj, musiałby podróżować góra-dół po każdej napotkanej nierówności, a dzięki oponie on może poruszać się mniej więcej w linii prostej. Nasze koło nie podskakuje, nie podbija i nie traci energii. Energii, którą potrzebujemy przecież na jazdę do przodu, a nie jazdę do góry. Więc wezmę teraz mazak, wymażę to wszystko, co widzicie, i narysuję zupełnie inny rysunek na innej powierzchni. Mamy już nieidealną, oczywiście w przerysowaniu, ale nieidealną powierzchnię, która ma pewne swoje niedoskonałości, nierówności. I co? Nasz kierunek poruszania się jest w tą stronę. Chcemy, żeby linia, którą wyznaczy oś koła, była jak najbardziej prosta, bo kiedy koło jest w stanie się ugiąć, to ona może być bardziej prosta. Natomiast gdy nasze koło byłoby idealnie sztywne, to linia, którą poruszałaby się środek ciężkości naszego koła, wyglądałaby mniej więcej tak. Prawda? I tutaj mamy większą drogę do pokonania, więc większą również energię, którą potrzebujemy na przejechanie takiego odcinka. To tak w skrócie, jeżeli chodzi o to, dlaczego niskie ciśnienie w oponach może nam pozwolić zachować bardziej prosty wektor poruszenia się naszego koła i większą oszczędność energii. Reasumując, mamy dwa zjawiska. Jednym jest opór toczny wynikający z powstania momentu obrotowego działającego przeciwnie w kierunku obrotowi naszego koła. I drugie zjawisko to jest utrzymanie pędu poprzez zachowanie linii prostej przejazdu osi naszego koła. Te dwa zjawiska się wzajemnie jakby eliminują, ponieważ opór toczny działa na minus, utrzymywanie pędu przez zmianę jakby kierunku osi koła na plus, ale w pewnym momencie Ale w pewnym momencie, jeżeli będziemy chcieli schodzić z tym ciśnieniem w nieskończoność, no to oczywiście ten opór toczny przezwycięży nam benefity płynące z tego, że jakby nasze koło przepływa po nierównościach, a nie skacze po nich. Nasz mózg działa często przeciw nam. Intuicyjnie możemy odczuwać, że na dużym ciśnieniu rower jest bardziej dynamiczny, szybciej przyspiesza i tak może w rzeczywistości być, że rower szybciej przyspiesza. Natomiast my jeżdżąc na rowerze większość czasu jednak się toczymy, a nie przyspieszamy. Więc odczucie, że rower jest szybszy, tak naprawdę może być odczuciem, że rower lepiej przyspiesza na wyższym ciśnieniu. Więc nie możemy zakładać, że nasza intuicja jest dobrym wskaźnikiem w tej sytuacji, jak widać. Ciśnienie musi być odpowiednio dobrane, nie mówię niskie, bo to też jest kontrowersyjne. Pojawiły się sugestie w komentarzach, że mój eksperyment został przeprowadzony w niezbyt dokładny sposób, dlatego chciałem Wam pokazać właśnie, jak reprezentatywny jest asfalt, po którym będę jeździł. Nie jest to nic szczególnie gładkiego, ale ani szczególnie chrobowatego, także spójrzcie. Jako punkt startowy będzie służyła ta zajebista fura. Tutaj się będę opierał z wyprostowaną ręką i puszczał, jechał dalej. No jak widać, 3 bary wcale nie były lepsze od 5 barów. Idę po pompkę, zobaczymy, jak 4 bary się zachowają.
No więc jesteśmy po eksperymencie. Tym razem na szosowym eksperymencie okazało się, że ta różnica, którą nam się udało uzyskać na danym rodzaju powierzchni, na danym rowerze, wynosiła 1%, około do 1%, bo 1,20 m versus 150 metrów to jest mniej nawet niż 1%. No i teraz co? Mamy rozbieżność z kalkulatorem. Kalkulator tutaj sugeruje 3 bary, nam najlepiej wyszło na 4 barach, więc coś jest nie tak. Otóż na szosie mamy bardzo różne rodzaje powierzchni i założę się, że na 5 barach, które tu miałem wpompowane na początku, pojechałbym dalej, gdyby nasz asfalt był trochę bardziej równy i gładki. Oznacza to po prostu, że tak naprawdę to musimy przy doborze ciśnienia brać przekrój powierzchni, po których się będziemy poruszać. Jeżeli jest to idealnie gładki asfalt i tylko takie występują u Was, to możecie bić do górnych granic opony pewnie, tak jak zalecali panowie na kanale, z którego wcześniej wrzucałem wrzutkę. Natomiast jeżeli u Was występują asfalty średniej i kiepskiej jakości, no to pewnie bliżej to będzie tych 3 barów zalecanych przez kalkulator. W gravelach to będzie jeszcze bardziej skomplikowane, bo tutaj musimy decydować, jaki procent powierzchni, po której się poruszamy, to asfalt, w jakim procencie to szuter. Jeżeli u mnie optymalne na gravelu jest 2,5 bara, a 4 bary na asfalcie i załóżmy, że poruszam się tylko po szutrze, bo w ogóle nie daję odcinków asfaltowych na moich trasach, no to mogę dać te 2,5, może trochę więcej barów. Natomiast jeżeli tak naprawdę odcinki szutrowe są dla mnie tylko przerywnikiem w tych asfaltowych, no to będę pewnie szedł bardziej w stronę 4 barów i tak dalej. Dlatego nie ma uniwersalnego ciśnienia. Na pewno bicie pod maksa jest mało rozsądne, dlatego że bardzo rzadko występują takie warunki, że mamy idealnie cały czas gładziutki asfalt. No i oczywiście te 3%, które wpisałem w poprzednim filmie, to jest czysty clickbait. Nie są to kontrolowane warunki, nie wiemy, jak to wygląda, gdybyśmy założyli pomiar mocy, jechali dłuższy odcinek, wyeliminowali czynniki wiatrowe albo zrobili to w laboratorium.
No i to wszystko, mam nadzieję, że zamyka temat ciśnienia i opon na moim kanale. Jest to najpopularniejszy temat chyba na YouTubie rowerowym, dlatego od niego zacząłem. Trzeba się zająć czymś innym, ciekawszym, bo tutaj chyba wszystko jest jasne. Mam nadzieję. Jak nie, no to czekam na komentarze i wątpliwości, czy coś zrobiłem źle. I tak jeszcze odnośnie tego, co mówiłem, to tutaj jest takie urządzenie za $4000, które na Paris-Roubaix stosowano po to, żeby dobierać sobie ciśnienie do tego, czy jechali po bruku, czy po gładkim. Dlatego ma to wszystko znaczenie i to widać również cenę. Wiadomo, to jest producent, może napisać różne rzeczy, ale twierdzi, że nawet do 30 W oszczędności przez to, że będzie zmieniał, będziesz mógł zmieniać, dostosowywać ciśnienie do warunków jazdy.
Jebany pies! Z pistoletem w ręku! Żebym się bał! Ja nie czuję lęku!
Widzicie? Niby wszyscy się z niego śmieją, a ma rację w tym filmie.